Co ciekawego może się wydarzyć podczas tego warsztatu śladami miłości wewnętrznego dziecka? Jeżeli masz depresję, masz lęki, masz problemy z agresją, masz czasami powtarzające się zachowania, których nie umiesz zatrzymać, masz czasami pogłębiony smutek, czy ewentualnie zachowania agresywne, czy masz wszelkiego rodzaju y, uzależnienia, które y, czy to myślowe, czy to w zachowaniu, to ten warsztat może odsłonić i pomóc Ci spotkać się z przyczynami tego doświadczenia, z przyczynami tego, kiedy to powstało. Nie wszystko powstaje w dzieciństwie, ale dotykamy tego, co dziecko kocha. Dlatego jeżeli masz na przykład problem z depresją i wtedy, <clears throat> żeby poprzez narzędzia, techniki, będziesz mógł spotkać się z potencjałem, który pomoże Ci wyjść z tego. Na przykład ktoś nieustannie jest depresyjny, smutny. Jego ciało jest zablokowane, również masz obniżony nastrój, masz energię, która jest bardzo niska. To sprawia, że jesteś bardziej pokurczony, nie wychodzisz do życia, twoja kreatywność jest przyblokowana. Podczas tego warsztatu, poprzez taniec, który umożliwia Ci ekspresję, budowanie Twojej energii, poprzez również nawiązanie kontaktu, pomaga Ci wyjść do kontaktu, również poprzez ustawienie intencji, czy ewentualnie systemowe, pozwala Ci jakby też zobaczyć tło, w którym to powstało. Jak również oddech biodynamiczny, czy lekki, sprawia, że w tym oddechu budujesz energię, nabudowujesz. Czyli również możesz poprzez intencję i oddech wychodzić z tego obszaru depresyjnego. Takich doświadczeń, z którymi się borykasz, pewnie jest wiele. <clears throat> Te warsztaty, dzięki temu, że jest piękne też otoczenie, że w pięknym miejscu, z widokiem na Tatry, z, widok, z widokiem, przepraszam, na Beskidy, z widokiem na Pilsko, z widokiem na Babią Górę, jak i też cudne jedzenie, praca w grupie, indywidualne doświadczenia, w parach. To wszystko sprawia, że Twoje wychodzenie z tego obszaru, chociażby depresyjnego, czy każdego innego, ułatwia, abyś mógł stanąć z powrotem na nogi.